Elo 320, jestem Kikiriki 35, a dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w Fortnite. I znowu jest Deathrun, bo udało wam się wbić mój próg łapek, o który was poprosiłem. I sorry za szumy, bo mikrofon mi szumi, nie wiem dlaczego. No i to jest już trzecia próba tego odcinka, bo mi wcześniej wycinało jakieś fragmenty, no i w ogóle. No i teraz mi się prawdopodobnie uda, a jak nie, no to będzie ciężko strasznie. A, dobra. Na starcie dead. O dobrym starcie. No, jak widzicie. No i bardzo lubię nagrywać, jak wam się podoba coś, bo wtedy mnie to bardzo zachęca. No i bardzo mnie to zachęca do nagrywania. No i po prostu bardzo lubię wtedy nagrywać i aż mi się chce montować te filmiki. A głównie to ja ogółem tak naprawdę to największy problem, dlatego tak rzadko widujecie te odcinki, nie to, że nagrywam, bo nagrywanie spoko. Tylko nie lubię strasznie ich montować, ale jak wam się podobają i chcecie, żebym więcej takich typu rzeczy nagrywał, no to piszcie w komentarzach i ja wtedy będę mieć motywację do nagrywania więcej odcinków tego właśnie typu albo innych. Piszcie właśnie, jakie jeszcze inne gry chcecie ten w Deathruna, czy boksy, czy coś innego chcecie, no piszcie po prostu, czy chcecie solówki, czy chcecie duo, czy chcecie też oddziały, czy coś, czy jakieś wyzwania. No, bo ja nie wiem, co wy tak naprawdę chcecie, bo mi o tym nie mówicie i piszcie w komentarzach. Super. Pod tym lub pod poprzednim odcinkiem piszcie w komentarzach, no to wtedy będę wiedział, co chcecie i ten. To jest... Jakiego heada dostał. O kurde, blaszka. Tego to się nie spodziewałem. Myślałem, że koleś, wiecie, że kolo... Ej, to jest teraz już niemożliwe do przejścia. Dobra, już mam. Te. Dostanie się w stópkę. Wiecie, teraz wybrałem właśnie, żeby tego tam nie było, bo...
No dawaj. Chciałem powiedzieć, że bardzo łatwe. To nie jest dropper. Jak to... Piszcie w komentarzach, jak się na to powinno mówić. Dropper czy dropper? Bo nie wiem. Już trzecia minuta nagrania. This is a not dropper. Napisał. Ała. Nie, 20 życia, bo wszystkie inne pułapki mi zadają, wiecie. 150, a właśnie od takiego zeskoku zabija mnie to. Więc wiecie. Ła, 19 jak podskoczyłem teraz dostałem, a nie 10. Dobra, teraz zobaczę. O, nie zabija mnie. Hop. No nie kliknąłem spację za późno, więc jakby coś chciałem wam powiedzieć. A, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, 7 łapek w górę zostawiacie. To ja dla was kolejny odcinek też nagrywam ten. No i będą teraz do końca kwietnia postaram się zrobić codziennie odcinki. To będzie maratonik.
Nice.
W dniu. Hop. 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 No i łatwiutki ten tranik. Bo z bandą miałam to nagrywać, ale jak pierwszy raz, no mówiłem wam chyba. Pierwszy raz jak to nagrywałem z bandą właśnie, no to wiecie. No to niestety mi przerwało głos, więc jakby...
Nice.
Więc jakby, no nie miałem jak nagrać tego z bandą, no i ogółem bardzo pozdrawiam bandę i będziecie mieli jego kanał w opisie. Ej, to jest chyba jakbym chodził na shifcie. No, bo wiecie, bo ja mam automatyczny chód, że po prostu klikam W i biegnę. No i jak klikam shift, o widzicie? Teraz kliknąłem shift, no. A nie. No chyba tak, nie wiem. Hop.
Dobra, tutaj akurat się zagapiłem. W poprzednim podejściu tak dużo gadałem, no więc teraz też spróbuję się rozgadać. Dawajcie mi linki do jakichś, no wiecie. O, za pierwszym.
Nice.
Dawajcie mi linki do jakichś piosenek, żebym wam mógł do jakichś timelapsów dawać, żebym wam mógł właśnie też dawać muzyczkę jakąś cichą, żeby leciała sobie w tle czy coś. No ogółem róbcie jakieś takie, no albo gify jakieś, żebym sam tego po prostu szukać nie musiał i żeby mi to dłużej czasu nie zajmowało. I taką mam do was prośbę, żebyście się też troszkę zaangażowali w ten kanał. Wysyłajcie swoim znajomym, udostępniajcie filmy koleżankom, kolegom. No i ten, ajej. No i po prostu udostępniajcie moje filmy lub mój kanał. No i mam plan, żeby do końca tego roku wbić 100 subskrypcji i to wy musicie się do tego przyłożyć, żeby spełnić moje marzenie. I takie mam wielkie marzenie i taką wielką prośbę, żebyście mi wbili te 100 subskrypcji. Brakuje nam tylko 41, bodajże, zaraz wam powiem dokładniej. Okej. Zaraz wam powiem. Tak, 49 subskrypcji mi brakuje. 41 subskrybentów mi brakuje, żeby mieć 100 subów. No i właśnie wtedy jak wbijecie mi 100 subów, to będzie dużo łatwiej. To będzie mi dużo łatwiej wtedy wbijać inne właśnie subskrypcje, żeby... No, będzie mi wtedy łatwiej, dużo łatwiej będzie mi wbijać suby, bo będę bardziej popularny, będę bardziej znany i w ogóle. No i taką mam do was prośbę, żebyście swoim przyjaciołom, kolegom mnie po prostu proponowali. No i bo wtedy będę bardzo zadowolony i spełnicie moje marzenie, odkąd założyłem kanał. A kanał mam już chyba od ponad roku lub dwóch. Dokładnie nie pamiętam, od ilu mam kanał już.
Na pewno kanał mam od 2 sezonów, od 3 sezonów chyba. Tak, od 3 sezonów na pewno mam kanał. Bo od wtedy, kiedy był Midas, to na pewno już miałam kanał, to na 100% miałam kanał. No to tutaj strasznie ciężko zbejtować tego trapa. O! Udało się. Aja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 j. W ogóle też proszę was, zasubskrybujcie mój kanał. Ci, którzy nie oglądają mnie bez subskrypcji, bo jak widzicie teraz na ekranie, to tyle osób mnie ogląda bez subskrypcji, a do tyle procent mnie ogląda bez subskrypcji, a tyle osób mnie ogląda z subskrypcją, więc bardzo was proszę, zasubskrybujcie kanał, bo w to was nic nie kosztuje. Ja bardzo rzadko wrzucam odcinki, więc też nie macie dużo do oglądania. Jakoś często wam powiadomienia z YouTube'a też nie przychodzą. No i wiecie, no, proszę was, bardzo was proszę. No i no i bardzo pozdrawiam osobę. Trochę nie przygotowałam do tego filmiku. Już tutaj za chwilę wam powiem, jakie osoby bardzo pozdrawiam. Mojego nowego subskrybenta. A mój nowy subskrybent to Michał Olszak. Bardzo cię pozdrawiam, Michał. No bo mi nie zasubskrybowałeś w ostatnie 90 dni. No i 20 lutego nie zasubskrybował. Jeny. No, ale ja tutaj wolę mieć OBS-a, bo OBS-em ogółem nagrywam. Ekran, jakby ktoś chciał ten, jakby ktoś nie wiedział, albo by chciał też zacząć na kanale, no to jakbyście chcieli swój kanał zacząć, no to też możecie mi podsyłać linki do swoich filmików. No i ten. Bardzo ogółem polecam być youtuberem, bo to jest bardzo fajna i w ogóle prawie praktycznie nie, no, żeby mieć dobry sprzęt i gry i w ogóle, albo sprzęt ogółem, no to trzeba trochę kasy wydać, no to tak, no to tego jakby nie liczę, ale żeby założyć kanał, to nic was to nie kosztuje.
Ja bardzo zachęcam was, żebyście na polskim YouTubie właśnie, na YouTubie zaczęli nagrywać. I w ogóle też nagrywam na Twitchu, więc live robię na Twitchu, więc też polecam, żebyście wbijali na Twitcha. Aha, super, zapomniałem. No i tutaj akurat mi się przypadkiem zaznaczyło, bo mam to pod Z-ką. Pod Z, a wiecie, jak blisko jest Z do wsadu, bo ja gram na komputerze. No bo OBS jest na komputer. No i co? Jesteśmy blisko końca. Zaraz wam pokażę, gdzie jest... Dobra, widzicie tą ścianę, a powinniście widzieć, bo wam pokazuję tą ścianę. I to jest ostatni poziom, jakby. Aj, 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 aj. No. Staram się. Dobra. I tak w ogóle to się staram jak mogę, żeby ten kanał prowadzić, ale to też nie jest bardzo łatwe prowadzić kanał, jeśli się nie ma praktycznie czasu. No, a jak się ma czas, no to to jest bardzo łatwiutkie. No i teraz postaram się dla was częściej wrzucać te odcinki, bo widzę, że bardzo wam się Deathrany spodobały, więc też się będę ja doskonalił w Deathrany i więcej subskrypcji zdobywał, łapek w górę, więcej oglądających. No i bardzo was proszę, żebyście subskrybowali kanał. No bo to was wiele nie, to w ogóle was nie kosztuje, tylko zjeżdżacie na dół, klikacie czerwony guzik, dzwoneczek, włączacie wszystkie powiadomienia. No i to was nic nie kosztuje, no. No i tylko musicie mieć kanał, albo kanał widza, albo kanał właśnie youtubera, żeby subskrybować osoby. No i ten. Albo żeby tylko pisać w komentarze. Nie wiem, jak to jest, ja po prostu... <clears throat> Sorki. Piszcie w komentarzach, jak to jest. O, myślałem, że mi nie wyszło. Piszcie w komentarzach, jak to jest, bo wy na pewno wiecie, a ja nie jestem zbytnio w to ogarnięty. Więc jakby taką mam do was małą prośbę. Pyk. Tum, tum. Ja tutaj w ogóle ten, nie używam. Dobra, jestem na ostatnim poziomie. U góry też macie kod do mapki, jakbyście chcieli zagrać. Też będziecie mieli w opisie. O, dobra.
Dobra, tutaj robię mój patent, opatentowany patent. Zawsze to wychodzi na pierwszy raz, jak umie się robić ten mój opatentowany patent. No i co? Skończyliśmy już ten odcinek. Tutaj jeszcze pogadamy sobie w pokoju GG, bo jak zbiorę któreś z tych, to się skończy gra. No i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, zapraszajcie osoby na mój kanał i promujcie go, ten mój kanał i bardzo was proszę o to. Bardzo pozdrawiam cię, Michał Olszak, i bardzo was wszystkich pozdrawiam, moich subskrybentów, bardzo serdecznie. No i co? No i chciałbym, żebyście zrobili moje marzenie, żebyście wbili do końca, no wiecie, do końca tego roku, żebyście mi wbili 100 subskrypcji. Bardzo was proszę. No i wchodzimy. Ostatnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zwycięstwo wygrywam. A to dzięki wam, bo kliknęliście na pewno łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Papatki!